Siemaneczko ludzie, z tej strony Miki, witajcie w kolejnym odcinku. I dzisiaj w sumie to będzie taka raczej bardziej zbieranina całego dnia, co się będzie działo. Jest sobota, trochę rzeczy do porobienia mam, także może coś fajnego się uda z tego zlepić. O, samochodzik widzę, jedzie, to troszeczkę zjedziemy, nie będziemy tacy. To mógłby się bujnąć i nas wyprzedzić, nie? Tak poboczem to nie lubię jeździć, bo tu przeważnie jakieś butelki leżą czy coś, że... O, brawo. Ło, przyczepko, kurna, zestaw jechał. Yy, trzeba zmierzam, a może szybę sobie zamknę. O kurde, w ogóle zmieniłem siłowniki. Znaczy jeden w sumie. Yy, I generalnie powiem wam, że jak yy, siłownik taki podstawowy do Fergusona, powiedzmy, no oryginalny, w sensie jaki jest yy, zalecany do tylnej szyby, najmocniejszy, jaki mi się udało spotkać, to bodajże było chyba sto osiemdziesiąt newta albo sto sześćdziesiąt pięć, w tych granicach, sto sześćdziesiąt pięć sto osiemdziesiąt newta. Yy, występują takie siłowniki. Yy, no ale że ja już te siłowniki często zmieniam, zresztą no kto mnie tam trochę ogląda, to wie, że <laughs> zawsze Miki ma problem z siłownikami, nie? Yy, więc kupiłem teraz jeden siłownik, znaczy w sumie dwa siłowniki, ale założyłem tylko jeden, mianowicie ten, a drugi jest ten stary i ten nowy ma osiemset newta, więc no wyobraźcie sobie, że jest różnica. Yy, nie zakładałem dwóch, bo prawdopodobnie bym szyby nie zamknął, nie miał siły, żeby szybę złożyć. Yy, tak jest ok w takiej konfiguracji na razie, że jeden jest ten mocny, jeden ten. No trzyma fajnie, dobrze, więc spoko, jak się spierdzieli, to jeszcze jeden mam, więc, więc spoko, ale mam nadzieję, że no, no teraz to szybko tak nie opadnie, no. Nie wiem, pisaliście mi zawsze, nie wiem, że odwrotnie zakładam coś, kurczę, nie da się tego inaczej założyć, no nie wiem, próbowałem już na wszystkie sposoby, no i nie, tak naprawdę powinna być blokada siłowników. Jak otworzy się szybę na maksa, to powinna być taka blokada, że po prostu siłownik na mnie pracuje, tylko jest na sztywno, nie? Bo tak to na dziurach, na tym yy, pracuje, tak? Dostanie się kurzu, potem wszystko, no kurczę, wiecie o co chodzi, ale mniejsza, temat siłownika to, to jest temat poboczny. Yy, jak już pewnie mogliście zauważyć yy, wcześniej, bierzemy sobie zboże, w sumie taka niepełna przyczepa, yy, bo jest to już ostatni transport, ostatni kurs ze zbożem, jaki w tym roku, no w tym roku, no w sumie w tym yy, zeszłorocznym zbożem, jakim jadę, o, może tak to powiem, bo w tym roku jeszcze może będę woził zboże po żniwach, kto wie, jaka będzie cena. <laughs> Yy, ale tak, jest tutaj żyto, już takie ostatnie pozgarniane tak naprawdę sklepiska, wiecie. No i dzisiaj była chwila czasu w końcu, żeby jechać, zawieźć to, yy, no bo też nie było kiedy tak naprawdę, nie? Co chwilę coś i coś i, i był problem z czasem, żeby jechać, ale dzisiaj mówię, wolna sobota, można jechać. Yy, tak liczę szczerze, że tu będzie około czterech ton, takie trzy osiemset w tych granicach. Generalnie to chyba, a nakładki widzieliście, te co kupiłem, ale to było tylko na filmie z ładowania. Ale z transportu nie było chyba żadnego filmu, także mogę wam powiedzieć śmiało, że yy, równo z nakładkami Równo z nakładkami wchodzi mi wchodzi mi takie pięć ton, pięć ton, no pięć ton powiedzmy. A jak już się usypie taką góreczkę, no to tam podejrzewam, że tak około jeszcze tych trzystu czterystu kilo by usypał z taką górką, nie? Yy, fakt faktem, no jak będę gdzieś na polu koło domu, no to będę mógł się tak bawić, że tam sobie nasypię czubek. Yy, jak gdzieś tam dalej jeździłem, no to jednak tam takie tą piątkę sypaliśmy i coś zawsze coś koło tego było, nie? W sumie też zależy od zboża dużo, yy, od gęstości i tak dalej, bo yy, no żyto, żyto generalnie wyszło w tym roku, że jest cięższe, nie? Znaczy, no tak, tak mi się przynajmniej wydawało po wagach, bo mniej więcej przyczepy były równo sypane, yy, a żyto wychodziło cięższe niż pszenżyto, nie? Także no to też zależy od zboża, ale na moje potrzeby to jest i tak spoko. Też w tym roku trochę pojeździłem w sumie z tym zbożem, parę kursów. Jak ktoś jest z okolic, to może kojarzy Strzelce, no tam w okolice. W sumie, no nie jest tak daleko, to jest... W sumie i tak jadę sobie yy, lasami zawsze. Jadę lasami, bo po prostu jest szybciej. Jeździłem trochę w zimę głównymi yy, drogami, bo po prostu były lepiej przejezdne. Yy, bo tutaj potem wjedziemy na asfalt i w zimę, to wiadomo, te takie boczne asfalty nie są za bardzo dbane. Yy, więc, yy, więc jeździłem głównymi bardziej, ale jest dalej i szczerze ten asfalt, który jest tam powiedzmy główny na pewnym odcinku, jest niewiele lepszy niż ta droga tutaj, więc, yy, więc stwierdziłem, że wolę jechać tędy przez las krócej, a tu jest dosłownie kawałek tego lasu. Wiem, że z kilometr jest takiej drogi, a potem już jest normalnie asfalt i wyjeżdżamy na głównej przy Rakówku. Yy, także w sumie luks. Yy, co tam dzisiaj jeszcze w planach? Dzisiaj w planach jeszcze pojechać trzeba będzie po nawóz i rozsiać na tamto pszenżyto, które było najpóźniej siane. Tam sypniemy saletry, tak jeszcze sto pięćdziesiąt kilo, żeby trochę jeszcze to pobudzić. Generalnie ładnie się ruszyło, pobudziło się. Zresztą no zobaczycie potem je sami, tak? No co to będę dużo mówił. Eee, zobaczycie je potem sami. I trochę tam je podsiejemy i jeszcze koło domu takim jednym kawałku, bo jest trochę słabsze, to jeszcze tam sypniemy. To no potem co? Potem trzeba będzie umyć rozsiewacz, wypryskać olejkiem. Olejkiem czy ropą, w sumie to jest pomieszany olej z ropą taki i, i go tam trochę zakonserwować jeszcze bidoka. A ładna pogoda dzisiaj to spoko. Eee, a, może pod Lublin pojadę dzisiaj uprawiać w sumie, bo jeszcze Lublin nie zasiany jest. Eee, dzisiaj bym może go zasiał, albo jutro w sumie. Zobaczymy, bo tam się wiedzie już na pewno, gdzie Lublin jest. Kwestia tylko, że trzeba uprawić. Dobra, ale to właśnie, to już muszę przemyśleć w domu. Także orać pojadę tam w nocy. Też nie będzie przeszkadzało, to nieważne.
W sumie co ja mam do uprawy, kurde, hektar, no to hektar to ja uprawię moment, to też tak nie ma jakoś tego dużo do uprawy. Yy, ale do czego zmierzam? Generalnie mam siewnik na sprzedanie tego Agromasza mojego. Ale to myślę, że przy siewach o tym powiem, bo chyba jeszcze w tym roku będę nim siał wiosnę, mimo że mam już nowy na placu, też Agromasza. Yy, ale to będzie prezentacja pewnie jakaś tam kiedyś jego też wspomnę. Ale na razie generalnie no słowem wstępu mogę powiedzieć tyle, że z tego mojego poprzedniego Agromasza byłem zadowolony fest. Po prostu siewnik, yy, nic się nie działo poza tam jakimiś no pierdołami. Największą awarią chyba w tamtym siewniku było to, że znacznik mi odpadł, w sensie to kółko to znaczy. No ale to dlatego, że tam są akurat łożyska z gównolitu plastikowe i się rozsypują, więc to tam nie był problem, bo założyliśmy od Famarola chyba z kalamitką normalne łożysko smarowalne i potem chodziło luks, więc, więc no to jeszcze jestem w stanie przymknąć oko, ale ten nowy, no ten nowy, na razie jeszcze nie chcę nic mówić, ale wystarczy chyba to, że powiem, że jest nowy siewnik, a nie będzie nim siane raczej na wiosnę. Chyba że coś się jeszcze zmieni, zobaczymy. Więcej, więcej myślę, że <laughs> będzie w osobnym filmie, jeśli nic się nie da z tym ruszyć. Ale, ale troszkę jestem w pierwszym, pierwszym takim wrażeniu zawiedzony. Zobaczymy, co dalej będzie. A mówię, a mam przykład mojego poprzedniego siewnika, z którego byłem w stu procentach zadowolony. I naprawdę luks maszyna, robotę robiła fajną. Zresztą robi ten siewnik i no i po prostu na moje, moje hektary był w zupełności wystarczający. Ale mniejsza o tym, o tym tam może kiedy indziej, ale nie teraz. Ej, zobaczcie, chyba dziki drogę porobicie. Nie wiem, czy widać na kamerze. Bo co by to tak, tak te... Chyba dziczyzna jakaś tutaj grasowała, w sumie lasy, kurde, nie? Tam jakieś bagna. No i tak to... Yy, tak to się prezentuje. No, tak to się prezentuje wszystko. Coś biegało znowu, kurde. Generalnie problem jest z pogodą ostatnio, bo jest, kurczę, ta pogoda taka do dupy, nie? W sensie, no, zimno, deszcze i ta wiosna jest tak okropna chwilowo, że porażka. Jak patrzę na pogodę, to w sumie weekend teraz jest ładny i chyba od wtorku czy środy kolejne deszcze. No ja pierdzielę, no, no gdzie tu motorem pojeździć? Gdzie tu w ogóle coś w polu zrobić? No trzeba by opryskać jeszcze zboża niedługo od zielska, poprawić od chwastów. Jakąś potem pewnie już trzeba by na rozkrzewienie trochę popryskać. No roboty jest, ale no generalnie też opryskiwacz jest nowy. Opryskiwacz jest nowy, ale jeszcze go nawet nie podłączaliśmy, jeśli chodzi o yy, no, o nawet pryskanie wodą próbne.
Także, także na razie jeszcze tutaj też głośno nie mówię, bo pewnie będę jeszcze tym starym swoim pryskał w tym sezonie. A dopiero potem tamto, bo trzeba go będzie przerobić. Mianowicie przerobić na sekcję, żebym miał tutaj jak w tamtym. Yy, przerobić rozdzielacz, znaczy rozdzielacz, bo jest rozkładany hydraulicznie, więc yy, i takie są no te wajszki jakby, tak? Te wajchy będę musiał do ciągnika sobie przenieść, więc tam takie pierdoły. Yy, ale to tam myślę, że niedługo też coś jakiś tam film z tego będzie, nie? A tu jest generalnie górka śmierci, nie? Hehe. Starzy widzowie kojarzą na pewno. <laughs> No już taka śmiertelna nie jest. <laughs> Ale piochu jak jest napieprzone, tak jest, nie? No dobra, ale cóż, yy, widzimy się z powrotem, jak będę jechał, to wam powiem, ile było. Yy, I tyle, a potem chyba pod rozsiewaczem, jak już będę podpięty. Czyli pewnie koło południa się będziemy widzieć, bo jest, jest pewnie w granicach dziewiątej godziny. Dziewiąta sześć nawet. No, to akurat dojadę. To będzie w pół do, zwalimy się, dziesiąta, przyjadę. Dziesiąta czterdzieści gdzieś będę w domu. Dziesiąta czterdzieści. Przepnę się, no tak koło południa. Powinno być spoko. Dobra, do zobaczonka. Dobra, wracamy sobie już z tym bez zboża, w sensie ze zbożem mówię. Bez zboża, jak widać pusto. Eee, no i tak jak obstawiałem, tak było. cztery tony dwadzieścia kilo dokładnie. Obstawiałem, że będzie około czterech ton. Eee, tak było. Eee, czyli w sumie spoko, bo myślałem, no ogólnie myśleliśmy, że to będzie mniej tego zboża. Eee, ale zostało sporo, no ale to wiadomo, jakoś tam po kątach jak pozostaje yy, i tak dalej, jak ładowarka tam było wcześniej ładowane, no to tak się dokładnie tego nie wybierze. I tak dalej, i tak dalej, więc w sumie temat zboża na ten rok, no nie na ten rok, Jezu, co z tym rokiem? Temat zboża zeszłego roku mamy już zamknięty, o Jezu, dziury jak cholera. Yy, więc fajnie, zjeżdżam teraz do domu, coś trzeba by zjeść. Yy, coś się zje i, i lecimy dalej. Jeszcze dokładnie nie wiem co w sumie, bo czy pojadę z tymi nawozami, jak mówiłem, czy może jednak agregat i pouprawiam pod łubin. Chociaż ten łubin to jeszcze bym się tydzień wstrzymał tak naprawdę z tym łubinem. Yy, bo no zimno jest, a ja chyba troszkę wolę zasiać później, ale jak ta ziemia będzie już taka ciepła i wygrzana, no fakt, że w sumie ten łubin jest na piasku, no na czymś takim jak tutaj, więc na piasku, więc ten piasek podejrzewam, że będzie ciepły, ale nie wiem, zobaczymy jak tam tata jeszcze yy, zadecyduje, a jak nie, to pojadę orać, zobaczymy. Jest zajęcia wyjątkowo, jak nigdy tak naprawdę, więc, yy, więc dzisiaj nudy nie będzie. No ale cóż, ja sobie dojadę do domu.
Która jest na osi? O dziesiątej. No to akurat tak jak mówiłem, sobie dziesiąta czterdzieści będę w domu gdzieś. Kurde, ja to umiem wyliczać, nie? Bajka. Dobra, do zobaczenia dalej w sumie, bo nie wiem, co jeszcze będę robił. <laughs> Witajcie, kolejna część tego odcinka. Ostatni film z nawozów też pokazywał to pole, jeżeli ktoś chce, to sobie może cofnąć, porównać. Yy, poprzedni film z nawozów to jest pszenżyto, które było siane praktycznie no, w grudniu, końcówka listopada, przepraszam, listopada. No tak jak widać, rozkrzewione to ono nie jest, ale coś tam jest, dlatego teraz sypniemy trochę saletry, chociaż takie skromne, ze sto pięćdziesiąt kilo bym chciał, żeby to gdzieś wyszło, to by było fajnie. No i ruszamy, zobaczymy. Mam nadzieję, że coś z tego pszenżyta będzie. Mam nadzieję, że coś będzie, zobaczymy, nie? Tylko tak, zamkniemy sobie szybę, bo czasami potrafi do środka coś wlecieć, ja nie lubię, potem gdzieś nawóz mi gdzieś padnie za koszulkę. Yy, nie przepadam za tym uczuciem. Yy, co mogę powiedzieć? A no ścieżek nie ma, ale to już mówiłem, bo siał mi Damian. No nie mieliśmy jak zrobić ścieżek, to tak będę jeździł w sumie trochę na oko. Yy, jak tam jakiś pójdzie zadatek, no to przecież się nic nie stanie przy tym. A lepiej w tą niż, niż w tamto. No przy oprysku trzeba będzie trochę dokładniej to zrobić, ale to... Yy, no to przy oprysku, więc no jeszcze... Jeszcze trochę. No na razie tutaj żadnych chwastów nie widać, więc tutaj no... Z odchwaszczaniem to trzeba będzie poczekać, żeby to się w ogóle też tu ruszyło życie na tym polu bardziej. No ja jeszcze tam wierzę, że coś z tego będzie, zobaczymy, no. Rządki są, mówię, ładna pogoda, trochę nawozu, deszczyk, no i powinno być w miarę. No tak myślę, czy nie będzie mokro w sumie, bo tam dołek jest mokry, ale wydaje mi się, że nie powinno być mokro w sumie. Już ta woda podchodziła w miarę z rowów, to jednocześnie i pola też się yy, poobsychały. Yy, także nie powinno być problemu. Znaczy, tylko to tak ledwo to ślady widzę, bo to było siane po tym mrozie wtedy. I na tyle był mróz duży, że nawet nie widać zbytnio, gdzie było jechane, więc... Więc tak, no ten, no zobaczymy. O. Ruch na polach ogromny. Dzisiaj jechałem trochę po nawóz z tym zbożem, to co chwilę ktoś, yy, ktoś na polach, a to, a to siewy, a to uprawy, a to opryski, no, no naprawdę od groma, od groma pracy. Tutaj jest ciekawy ten poprzeczniak.
O, sobie tutaj cofniemy, nie będziemy tak brzydko robić. Siewnik Damiana miał cztery metry, czyli ja bym musiał jechać no tak cztery metry. Ja u siebie jechałem w trzecim przejeździe, czyli jakby, jakby w dziewiątym metrze, czyli no tak mniej więcej siewnik musi zostać, no i po drugim tak przy końcu muszę jechać mniej więcej, żeby to, żeby to jakoś wyszło w miarę rozsądnie, a jednocześnie żebym no nie musiał wychodzić, patrzeć. No tutaj zobaczcie, tutaj nie wiem jak taka może widać, ale to było tak mokro, taka skorupa, a i tak ładnie jakieś te rządki tu widać, więc no jest, jest jakaś tam nadzieja na yy, nadzieja na to. O, tutaj jakiego wiraża żeśmy zrobili. No, proszę bardzo, jaki tutaj wiraż poszedł. Cofniemy sobie tutaj też. Cofniemy sobie tutaj też. O, o, co ci jest? Czy co tutaj sobie tak z ciekawości odmierzę w ogóle od miedzy, jak to będzie wyglądać? Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem. No mniej więcej. Tak po tym pojedziemy. Jako tako. Dwójeczkę. Troszkę się od rowu odsuniemy, żeby na rów tam nie sypać. Pojedziemy sobie tak, pierw dookoła, a potem raz przy razie sobie przelecimy. Tak mniej więcej tutaj, jak jest z tyłu, z tyłu, okej, nie lgnie nic, to najważniejsze. Tutaj trochę wymokło. Trochę wymokło, ale coś jeszcze to jest, no to nawet jak to kawałeczek taki wymoknie, no to jakoś się to przeżyje już, nie? Nie ma zbytnio czym tego dosiać. W sensie, no, pszenicę tu wpieprzać jarą, tak trochę średnio. No nie pasuje ni cholery. Z drugiej strony łubinu, no to już do, też bez sensu tu w ogóle dawać, w sensie wsiewać. Żyto jarę by trzeba było, ale no nie ma niestety nikt na okolicy. Patrzyłem na tych elipsach i tak dalej, to nic tutaj tak naprawdę nie ma, więc no trochę lipka. Więc musi zostać tak jak jest. No nie ma co prawda tych wymoknięć dużo, ale no, ale no wiecie, no, no to po prostu tak oko trochę nie cieszy, tak? No bo to powinno być ładnie. No tutaj no widać, to było mokro, ale coś i tak na tym mokradle jest, więc no jeszcze jakaś tam nadzieja powiedzmy na to jest. Także no, no także zobaczymy. O, tutaj. O, myślałem, że trochę przylgnę czy coś, ale nie.
Nie przylgnął. Co prawda teraz ślady znać o ciągnika. <laughs> Także już widać, że ziemia troszkę puszcza. No i dobra. Jedziemy na tą górkę teraz, bo tutaj objedziemy. No kurde, na kamerze to pewnie gołe pole jest znowu, ale no ja mam nadzieję, że mówię, że coś będzie. Jakby to była pszenica, to bym się tak bardzo nad tym nie przejmował pewnie. Yy, bo by sobie poradziła, no wiadomo, pszenica. Yy, no pszenżyto może mieć troszkę gorzej, no. Dojedziemy sobie, tutaj chyba powinny być ślady, czy nie, bo to pamiętam, że, że coś było. Zaraz sobie odmierzę jeszcze, poczekajcie, bo tutaj nie chcę, żeby na asfalt leciało. No dobra, mniej więcej tutaj wam wyjdzie tak. Przez środek włączamy wałeczek. Włączamy wysyp. I tak pewnie też będzie na drodze leżało i tak. Zawsze coś tam poleci, ale no nie lubię tak brzydko to wygląda, jak coś na drodze leży. Jakby nie patrzeć. Mm, dlatego troszkę się tam odsuwam zawsze. O, to wygląda, jakby ścieżki były, nie? Ale to nie są ścieżki. Po prostu redlice musiały być albo przypchane, albo no, no nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Za dwie to się złamały, to pamiętam. Po prostu znaczy złamały, no pękły po prostu, mu te redlice się zmieniali. No ale pal licho, może akurat trafi, że któreś będą na ścieżki dobre, nie? <laughs> To było dobrze, nie? Dobra, tutaj mamy już przejechane. O, la Boga, o la Boga. Tutaj coś chyba widzę. Tutaj chyba jest ścieżka była. Znaczy była, no to chyba w sensie jechałem z nawozem. Tak. No to pojedziemy tak samo jak jechaliśmy. Kawałek odjedziemy. Dobra, ogień. No, tutaj widzę, bo tutaj potem przyjechałem dosiewać yy, koło dziesiątej. Koło dziesiątej już tego mrozu nie było, słoneczko i puszczało. Jakby trochę od góry. Yy, I już delikatnie ciągnik jakieś tam ślady robił, jak to takie tam minimalne, ale są. Yy, a od rana nie było wcale znać, więc w sumie im dalej w tamtą, to będzie mniej znać te ślady. No ale tam już mniejsza.
Damy radę. Ojej, jakie ciepło się zrobiło, ale jak otwieram szybę, to jest chyba za głośno, a poza tym mówię, nie chcę, żeby leciało. Tutaj jest znacznie zieleńsze. Dlaczego? Bo to było mokrzej, ale czy to ma coś wspólnego z tym, czy dlatego, że tu jest tak zielono? No nie wiem. Zresztą widać, że było mokrzej, bo nawet tutaj o, nawet ślady tutaj są. Nawet są tutaj ślady, że było mokrawo. No ale cóż, tutaj was nie będę z tego zanudzał już. Polecę do domu i może będę uprawiał. A może tego vloga w sumie skończymy na tym już. Zobaczę, co mam jeszcze dzisiaj w planach, ile w ogóle materiału jest z tego, bo jakiś tam też mega długich vlogów nie chcę robić. Yy, ale cóż, powiem tak, gdyby to był koniec, a chyba to będzie koniec, to dajcie znać, co tam ciekawego u was. Zostawcie łapkę w górę, zawsze to motywuje, jakby nie patrzeć do tam jakichś yy, regularniejszych nagrywań. No i co? Mam nadzieję, że jakoś tam się miło oglądało. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach, więc trzymajcie się cieplutko, cześć!